Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niezmiernie miło mi gościć Was na naszym cotygodniowym spotkaniu, gdzie rozważamy Słowo Boże z najbliższej niedzieli. Dziś przeżywamy drugą niedzielę października i w trakcie Ewangelii usłyszymy, że do Chrystusa przychodzi młodzieniec i pyta się i radzi, co ma robić, aby osiągnąć życie wieczne. On chce być doskonały. Ciekawe, że Pan Jezus porusza przykazania od piątego wzwyż. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij i tak dalej. Na co młodzieniec odpowiada, że wszystkiego tego przestrzegał i co mu jeszcze brakuje. I tu już jest ciekawe, że Pan Jezus nie dotknął tych pierwszych trzech i czwartego także przykazania, czyli dotyczącego czci Pana Boga i rodziców. I właśnie teraz Pan Jezus mu mówi: sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim i chodź za mną. I wtedy ten człowiek spochmurniał, sposępniał i odszedł zasmucony. Widocznie pieniądz, bogactwo było dla tego człowieka bożkiem, było jego ojcem i matką, było jego Bogiem, gdyż nie odpowiedział z radością i pozytywnie od razu bez Panu Jezusowi, tylko odszedł zasmucony. Widocznie te pierwsze cztery przykazania miał z nimi problem. Dlatego Pan Jezus zaczął wyliczać te dalsze, z którymi nie miał problemu, by wejść w kontakt, by pogłębić tego człowieka. Zastanawiające, jak wielu z nas szczyci się, że jest ludźmi Kościoła, że spełniają przykazania, chodzą do Kościoła. I Pan Jezus zapewne powybierałby nam z dekalogu te przykazania i myśmy mogli mu powiedzieć: wszystkiego tego przestrzegam, czego mi jeszcze brakuje. I właśnie wtedy zadałby pytanie o jedno z przykazań. No właśnie, którą? Czy te dotyczące Pana Boga, czy bardziej człowieka? Które z przykazań by dotknęło mnie najbardziej? W którym punkcie z tego dekalogu ja potrzebuję nawrócenia?
I czy odpowiedziałbym Chrystusowi z radością: dobrze, podejmuję pracę i proces transformacji wewnętrznej i idę za Tobą? Czy też, tak jak ten młodzieniec, odszedłbym zasmucony, z przykrością, że Pan Jezus dotknął tak niewygodnego tematu, a przecież wszystko inne idzie świetnie, tylko to jedno, ten jeden drobiazg, który wszak jest ogromny, bo to jest Boże przykazanie. Któro z tych przykazań 10 Pan Jezus skierowałby konkretnie do ciebie? Do zobaczenia za tydzień.
I know gold is not enough.